Dziś wyjątkowy dzień, który rozpoczęliśmy startem Natalii Kaczmarek, która no tak przepięknym krokiem wpadła pierwsza na metę najlepszym wynikiem eliminacji w historii Mistrzostw Świata, więc no kurczę, ja nie mogę się doczekać kolejnego startu.
Oj, a to jest dopiero początek, drugi dzień mistrzostw, wyjątkowy dzień tutaj na miejscu, właśnie na Węgrzech, czyli Dzień Świętego Stefana, hucznie, hucznie obchodzony.
Będą wspominać tutaj koronację pierwszego króla Węgier. Będzie mnóstwo fajerwerek, mnóstwo ludzi na ulicach.
A tu kolumny rządowe, które możemy obserwować już teraz.
Widzicie tego pana z rowerem? Tam był pierwszy live i tam było mnóstwo komarów. Koniec!
Kasia, na co weszłaś na stadion?
Na zniżki do Lidla.
Nie sprawdzał pan?
No tak o, zobaczył jak ty teraz.
O. O.
Tak o, cześć, idziemy na stadion.
Pikerzy boją się na stadionie, no i często w brytyjskich mediach mówić nazwiska Polaków. Jeżeli jest Pia Skrzyszowska, to w brytyjskiej telewizji usłyszymy Polka najczęściej, bo Skrzyszowska jest niewypowiadalny.
A jak to było z tobą?
Nauczyli się. Jak zobaczyli, że to trwa już trzeci rok, to się nauczyli.
Mam ciarki. Jak zwykle, za każdym razem, gdy wchodzę na stadion, wszystko mi się przypomina. Wszystko.
A moim najlepszym wspomnieniem w ogóle ze wszystkich mistrzostw na całym świecie były te w Berlinie, bo tam ceremonia medalowa to był po prostu taki huk przy śpiewaniu Mazurka Dąbrowskiego. Najlepsze wspomnienie ever. Co wspólnego ma lekkoatletyka i piłka nożna? Tu też są kartki. Zielona kartka, no wszyscy biegną dalej. Żółta kartka, jedna osoba dostaje upomnienie na przykład za nieprzyjęcie pozycji startowej. Czerwona kartka, żegnamy się, do widzenia, do szatni.
To.
Magda Stefanowicz właśnie w bloku czeka na swój start.
Nie możemy się doczekać.
Liczymy na to, że wejdzie, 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 wejdzie.
Tak, nie możecie zobaczyć, wybaczcie. Dopiero teraz na sportowej emeryturze możemy zobaczyć, jak to wygląda od drugiej strony. Do tej pory, jak przyjeżdżaliśmy na stadion, podjeżdżaliśmy autobusem pod strefę rozgrzewkową, od razu, wiadomo, to miejsca, gdzie no tak, a tutaj widzimy dopiero, jak mnóstwo osób przyjeżdża z zagranicy, siedzi cały dzień.
Cała śmietanka nas omijała. Ja nie wiem, czy widzicie tu te kolory tutaj. Każdy się stara ubrać przynajmniej kolory narodowe, żeby być tą właśnie częścią całej drużyny. To jest piękne.
A tymczasem jedziemy zjeść obiad, bo jesteśmy głodni.
Dzisiejszy live jest dosłownie na środku ulicy. Znaleźliśmy przy przejściu, przy pasach, taki mały odcineczek. Ekipa prowadzących, ekipa realizatorska i pędzące do nas policyjne światła.
Idziemy do strefy kibica? Jest dobra impreza. Po tym jak zamknęliśmy ulicę i nagraliśmy świetnego live'a, idziemy obejrzeć fajerwerki.
Ale to nie wszystko, co się dzisiaj stało, bo jest ogromna ciekawostka. Nasz hotel, tam gdzie mieliśmy nagrywać, na samym dachu został zajęty przez snajperów. Wyobraźcie sobie, że mieszkamy z prezydentem Turcji, jego nazwiska specjalnie nie wypowiemy, że nie poobcinało zasięgów. I stąd też przenieśliśmy się prosto na środek ulicy, także piękne kadry, to wszystko zawdzięczacie właśnie temu człowiekowi. Lecimy na fajerwerki.
No nie spodziewałam się takich tłumów nad rzeką. Chcieliśmy przyjść biegać, a nie dalibyśmy rady. Co się dzieje?
To, że nie dalibyśmy rady, to jest mało powiedziane. Ale dzisiaj, po tak intensywnym dniu, przecież zobacz, od rana na sesji byliśmy, nagrywaliśmy, vlogowaliśmy, nagraliśmy live'a. Po prostu multum roboty, ale nie mogliśmy sobie odmówić właśnie tego widoku, bo zostaną tu wystrzelone chyba wszystkie fajerwerki świata, dziesiątki, setki tysięcy fajerwerek z okazji Dnia Świętego Stefana. Także pozdrawiamy wszystkich Stefanów. I nie wiem, jak tutaj chyba cały kraj ma wolne w tym momencie, nie da się przejść, nie da się nic wcisnąć, ulice pozamykane w Budapeszcie, wszyscy piwkują, wszyscy świętują, a jak świętują, to piwkują. Rewelka.
No musicie przyznać, że z ogromnym hukiem kończymy ten drugi dzień Mistrzostw Świata.
Ja nigdy nie miałem takiego Sylwestra w sierpniu, jest pięknie, tłumy, naprawdę rewelacja. Polecam każdemu, kto chce odwiedzić to miejsce. Tak możemy kończyć każdego vloga.
Do zobaczenia. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, oglądać, komentować. Kierunek Budapeszt.
Do zobaczenia.